Do wygrania takie cudo. Zostaw kreatywny komentarz, wbij na stronę G cztery Skins, użyj kodu Szymonekk, po czym wyślij potwierdzenie użycia kodu na mojego Discorda. Powodzenia. Witam, witam serdecznie w nowym odcinku ze strony G cztery Skins. Widzowie, przypominam, na starcie używajcie kodu Szymonekk, który mam plus dziesięć procent do depozytu oraz darmową skrzynkę na start. Strona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Dzisiaj kolejny odcinek z nowego mini eventu. dziesięć złotych skrzynka, ostatnio była za cztery. Zobaczymy, jak to oddaje i co my tu mamy. Fajne glowsy, prawie za tysiaka. Kiedyś je mogłem mieć, ale niestety nie było mi to dane. No spoko, glowsy, koski, kukri. Jeszcze nie miałem kukri, nie miałem taką przyjemność, żeby sobie zagrać. dwadzieścia ten. No dobra, zobaczymy takie procenty. Niby nie procentówka, zobaczymy, jak to oddaje. osiem tysięcy siedemset trzydzieści otworzeń, więc yy... no kurczę, dużo, nie? No powiedziałbym, że dosyć sporo, jak na to, że te skrzynki, kiedy ja to nagrywam, wyszły. Wyszły, wyszły, wyszły jakoś na dniach. Także sporo. Glowsy. Aj. Wyszło to chyba z dwa trzy dni temu, kiedy ja to nagrywam, więc kurczę, w dwa trzy dni osiem siedemset, dużo, dużo, dużo. Naprawdę sobie ktoś tutaj ładnie szpącił. No mam nadzieję, że k-, coś komuś dało. Tak jak zawsze mówię, no... No jeśli ktoś to z G cztery było obejrzał, no moim zdaniem powinno tutaj być na G cztery top drop dwadzieścia cztery albo nawet i miesięcznym, tak? Żeby coś tutaj, wiecie, no żeby tutaj było pokazane, bo mnie na przykład osobiście, ja lubię na takie coś patrzeć, ciekawi mnie, wiecie, czy w tej skrzynce na przykład ktoś dropnął już glowsy, tak, na te osiem tysięcy. Wiecie, no, to jest ciekawe, to jest ciekawe, ja takie rzeczy lubię, ale może niektórym to się nie, nie podobać, ale moja osobista taka opinia, może sugestia, tak? Oczywiście zostaw lajka i suba, napisz komentarz, bo możesz zgarnąć tego skina, którego widzieliście na początku materiału. Więc wydaje mi się, że warto, warto. To warto. Bo można sobie całkiem fajne itemki wyciągnąć. No wupa. Ty no nie chcę dać. O! Kurczę! Znowu tek, to nie chcę dać, dawaj dwie. Nie chcę dać. Dwa gloki. U. Kurczę, filtresy takie tanie? A fajny Glock ogólnie. Myślałem, że ten Glock jest droższy, a tutaj złoty pięćdziesiąt. Ciekawe, jedenaście złotych pompa. No i pompa to zwrotka. Trochę ciężko, dawaj trzy. O! Petka. Jeszcze dwa. No trochę. Trochę, trochę, ale tutaj to będzie minus na sto procent. trzynaście, nawet połowy nie było, więc nieprzyjemnie troszkę. Tu będzie połowa. dwadzieścia trzy pięknie.
Kołaszek, fajny ten kałach, Hilon. O, zostawimy sobie tego kałacha, on jest akurat fajny. Podoba mi się. Bizon. Bizonka sobie zostawimy, też spoko. No te skiny fajne, widzę, że w tej skrzynce niektóre to są już nowe skiny, więc fajnie, zostawię sobie tego kołaszka jeszcze jednego. Fajnie, fajnie. Tylko niech da coś, to chyba drogie. Ulala, no witam serdecznie, ponad raz, razy dwa. Ładnie dało. Nie powiem. Fajnie, pięć dych. Glowsy. Ajajaj. No musiało minąć, nie? Musiało minąć, zostawimy sobie to. Musiało, musiało. Ale fajnie, dobra, pięćdziesiąt cztery. Tragedii nie ma. pięćdziesiąt cztery, daj to. Hmm, nie da. Zwrotki nie będzie trzydzieści siedem, ale ponad połowa. No to jest ważne, że ponad połowę nam daje. Taki umpik, trzynaście złotych, kurczę. No nie ma jakiegoś bęgiera. No nie dało jakiegoś wow, wow i wow, tak? No coś tak połowa, coś zwrotka, coś plus, ale no nie ma. No nie ma, nie ma, nie ma tego, wiecie, no tego pazura. Brakuje tutaj pazura. Mm, no dajże ten pazur, halo. Pazur. Um, średnio, średnio. No dobra. pięćdziesiąt, może batla, może batla. No uważam, że defaultowo no mnie ta skrzynka średnio kupiła. Zobaczymy, jak to na Wartli daje. Stówka. W ostatnim odcinku był point, to teraz dawajmy terminala. Terminal ciekawy. No kurczę. No powiem wam szczerze, że no mnie chyba ta skrzynka nie urzeka, nie? Czegoś mi tu brakuje. No chyba, że teraz naprawdę da wow. I będzie wow, nie? No bo jak na razie no spoko, no. Razy dwa. No teraz fajnie dało na batli. O, to mi się podoba. Chyba batlowa skrzynka. Chyba defaultowo, średnio batlowo. No tutaj cyk, cyk, no. Razy trzy. Opa, razy dwa. No fajnie, fajnie. No chyba batlowa, no. Uuu! No i w końcu jest to U i wow! No! No! Terminal, pamiętajmy. Kurczę. No, dobra, batlowa skrzynka. No, bat... no. Fajnie to rzuca. Patrz. Ty, no chyba w każdej była zwrotka. Jeszcze, chyba że teraz, jak, jak powiedziałem, to może nie dać. Ha! A ile? Dobra, ostatnia, daj mi to, bo fajny pitos do zagranięcia, dzięki. Kurde, no patrzcie.
Groszowa sprawa. Ej, dobra. Cztery boty, batla za stówka to jest pięć stów. Nie. Powiem tak, defaultowo, szczerze, bo ja zawsze szczerze, ściek. No nic nie dało mi. Ale batlowo. No, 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 jak widzicie, no poezja. Ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Uważam, skrzynka mocno batlowa. Dziękuję, hej.